Hej, tu Kaja z blogu HejDom i witam Was na kolejnej recenzji ponownie odkurzacza pionowego. Tym razem czeka nas odkurzacz Mi Vacuum Cleaner G9. Jest to dla mnie bardzo ciekawa odmiana po odkurzaczu, który ostatnio testowałam. Ten ma znacznie mniej części, co ja uwielbiam. Za to nie ma stojaka, który tak mi przypadł do gustu. No ale sprawdźmy, co znajduje się w opakowaniu. Ok, wszystko mamy wyciągnięte z pudełka, to jest tyle. To mnie bardzo cieszy. Nie ma tutaj za dużo rzeczy. Za to wydaje mi się, że są rzeczy, które dla mnie osobiście są najważniejsze. Przede wszystkim mamy głowę naszego odkurzacza. Gdy trzymamy przycisk, odkurzacz działa. Gdy go puszczamy, przestaje działać. Nie widzę tutaj przycisku blokady, tak żeby to zadziałało. W sensie wcześniej w takim podobnym odkurzaczu, gdzie też musiałam trzymać przycisk, żeby odkurzacz działał, mieliśmy przycisk blokady, kiedy go naciskałam, kiedy odkurzacz był włączony, to automatycznie się blokował. Tutaj jedynie z tyłu mamy takie bardzo analogowe, bym powiedziała, przełączniki 3 na 3 różne poziomy. Ale dalej, obojętnie na którym to nie jest poziomie, odkurzacz się wyłącza, jak tylko puścimy przycisk. Na trzecim poziomie jest dość głośny, ale chyba nie jest jakiś bardzo, bardzo przesadnie głośny, tak bym powiedziała. Pierwszy poziom to poziom Eco i w teorii producent podaje, że na tym poziomie ten odkurzacz powinien wytrzymać 60 minut. No ale dobra, co tutaj jeszcze mamy? Mamy baterię. Ja akurat bardzo lubię ten typ baterii, ten typ, czyli typ wyjmowany. Tak, ona nie jest przypięta na stałe, natomiast kiedy wyciągniemy tę baterię, odkurzacz się nie ładuje. Żeby go naładować, bateria musi być wpięta. Ok, bateria musi być wpięta, wydaje mi się, że jest. I tutaj z tyłu mamy dziurkę, gdzie wkładamy ładowarkę. To jest jeden z dwóch sposobów ładowania, tak? I oczywiście drugą część ładowarki do prądu, inaczej nie zadziała. Co tutaj jeszcze mamy w głównej części? Mamy oczywiście możliwość opróżniania odkurzacza. Tutaj po przyciśnięciu mamy opcję otwarcia.
Tak. Mamy na dole też taki przycisk zaraz przy baterii, który pozwala nam wyciągnąć całą tą część. I kiedy nam się to przydaje? Przede wszystkim kiedy chcemy wyczyścić filtr, do którego mamy dostęp u góry. Filtr, ten, który tutaj mamy od góry, to jest filtr HEPA, który ma na celu spowodowanie, żeby te pyłki, ten kurz, te śmieci, które tutaj trafiają do zbiornika, nie wydostawały się już później na zewnątrz i żebyśmy nie kichali podczas odkurzania. Ja akurat robię to mega często. Cały ten system możemy myć. Bardzo ważne, żeby zostawić go później do wyschnięcia. Ja zostawiam do wyschnięcia na około 24 godziny przy dobrych warunkach atmosferycznych, czyli kiedy jest ciepło i niezbyt wilgotno. Złożenie i rozłożenie jest naprawdę mega proste. Tą drugą opcją ładowania jest ładowanie przy wykorzystaniu tej oto stacji, którą możemy sobie przykręcić do ściany. Możemy sobie tutaj włożyć nasz odkurzacz. Tak, musicie sobie wyobrazić, że tutaj jest ściana i w samej tej obudowie też jest miejsce na ładowarkę. W związku z tym wygląda to mega fajnie. Dobra, ale co mamy dalej? Mamy dużą szczotkę, która jest mega fajnie skonstruowana. Zaraz zobaczę, czy uda mi się ją wyciągnąć. O, jest dużo fajniejsze wyciąganie. Czyli widzicie, tutaj mamy pokrętło. W ten sposób jesteśmy w stanie wyciągnąć szczotkę główną. Ona jest bardzo ciekawie skonstruowana. Przede wszystkim tu jest bardzo dużo przestrzeni. To jest mega ciekawe. No i przekręcamy pokrętło. Wyciągamy szczotkę i that's it. To, co jest bardzo fajne, co mi się też sprawdza, to to, że te kółka, które tutaj są, mają trochę przestrzeni po bokach, ale nie za dużo, te malutkie kółeczka. Wiem, że na nie często najmniej zwracacie uwagę, ja na nie zwracam bardzo mocną uwagę, bo to jest miejsce, gdzie zbiera mi się najwięcej włosów od psa. No i to, że ta szczecinka tutaj jest też dość długa, ale nie jest jakoś szalenie gęsta, więc też powinno nam się dość łatwo wyciągać z niej psią sierść. Ja na to najbardziej zwracam uwagę. No i ta szczotka, zobaczcie, jest mega śmiesznie skonstruowana. Jest w takim kształcie V. Ma takie twarde, plastikowe kawałki i tak naprawdę tylko dwie linie takiego włosia tutaj z boku, więc mega śmiesznie. No i tutaj też przy końcach ma takie kawałki włosia. Ciekawa jestem, jak będzie się to sprawdzać. Okej. To, co jest ważne, bo za pierwszym razem się dość mocno z tym siłowałam, tutaj są takie kłódeczki, więc dobrze jest na nie najechać i robić to według kłódeczek, a nie na ciemno, próbować znaleźć drogi w ciemności. Druga szczotka, moja ulubiona, coś, z czego ja korzystam regularnie i od czego na pewno zacznę, bo kanapa za mną jest już w stanie błagającym o pomstę do nieba. To jest szczotka do materacy, mała. Tutaj tą szczotkę też jesteśmy w stanie odkręcić.
Dobra, wiecie co? Powalczę chyba z tym później. Mimo moich tytanowych paznokci, jakoś nie jestem w stanie tego otworzyć. Tutaj niby też są kłódeczki, więc powinniśmy to tylko przykręcić, ale szczerze nie bardzo wiem jak. No i okej, mamy tą piękną rurę, która prąd przewodzi. Jest jedna rura, nie ma żadnych giętkich, zginanych, skośnych, ukośnych, kolanek i innych. Jedna rura, piękny szary kolor, bardzo prosto się ją instaluje do odkurzacza. Wypustki do dziurki, no i z drugiej strony możemy sobie założyć którąkolwiek ze szczotek. Tylko musimy trafić. Taram, złożone. Można odkurzać. Tu mamy takie przyciski na szczotkach, jak i na rurze, naciskamy, wyciągamy. No dobra, kończąc mój dość przydługi przydługi wywód rozpakunkowy, mamy jeszcze dwie szczotki. Szczotka 2 w 1, czyli szczotka szczelinowa do tapicerki, do klawiatury. To jest bardzo fajne, jak się faktycznie te włoski wysunie, włączy na najwyższy poziom odkurzacza, ja zazwyczaj tą szczotką czyszczę robota automatycznego albo klawiaturę. Mega spoko. Ona tutaj nie ma jakoś za dużo przestrzeni szczelinowej, więc bez szału, natomiast ta szczotka to jest w końcu szczotka szczelinowa, jest długa, nie ma żadnego włosia. Generalnie ja miałam jeszcze jeden odkurzacz z tego typu szczotką do testów i one się sprawdzają najlepiej, bo mamy tutaj naprawdę dużo przestrzeni, która wejdzie w te nasze miejsca trudno dostępne. Ja się jaram, na pewno bardzo mocno ją wypróbuję. No i oczywiście ładowarkę, którą Wam pokazywałam, instrukcja obsługi, gwarancja i taki szybki start guide, czyli najważniejsze informacje, o czym pamiętać. Nie ma tutaj języka polskiego, <laughs> natomiast jest język angielski, więc raczej bez problemu sobie poradzimy, plus jest bardzo dużo obrazków, więc też nie powinno być zbyt wielu problemów. Ja odkurzacz ładuję, bo od tego zazwyczaj zaczynamy. Poziom jest pokazany tutaj na lampkach na baterii. Mamy 3 lampki, aktualnie jest na 2, więc muszę doładować do 3. Nie ma tutaj jednak procentowego poziomu naładowania baterii, więc jest to raczej taki dość podstawowy model. Jestem bardzo ciekawa, jak sobie poradzi z moją dość brudną podłogą, bardzo brudnymi <laughs> kanapami i łóżkiem. No i czas na ładowanie. Ok, podsumujmy bardzo długie testy odkurzacza Mi Vacuum G9. Jest to na pewno odkurzacz, który jest bardzo prosty, ma bardzo mało akcesoriów, może nie bardzo mało, ale mało akcesoriów, nie ma jakichś dodatkowych bajerów, gadżetów.
To, czego mi na pewno brakuje, to podstawka, tak żeby stał sam. Coś, do czego się mega przyzwyczaiłam przy ostatnich modelach do testów. Natomiast nie mogę mu odmówić na pewno mocy, bardzo fajnego systemu sprzątania. Radzi sobie z włosami, z piaskiem, kamyczkami, wysypaną ziemią, liśćmi, wszystkim, naprawdę wszystkim. Co więcej, końcówki, no ta końcówka, słuchajcie, jest dla mnie hitem, jest idealna. Dociera do wielu, wielu miejsc, używam jej notorycznie, zresztą głównie używam faktycznie tych trzech końcówek, które mam. U mnie w domu mam odkurzacz samojeżdżący, więc taki odkurzacz pionowy głównie wykorzystuję do sprzątania takich przestrzeni, do których ten odkurzacz samojeżdżący nie dojeżdża. W związku z tym to są naprawdę trzy najczęściej przeze mnie używane końcówki, no i oczywiście rura, jeżeli chcemy dotrzeć gdzieś dalej. Rury miękkiej nie ma, ja jej nie potrzebowałam. To, co na pewno mogę powiedzieć jeszcze na plus, to faktycznie jakby same szczotki, one są mega wytrzymałe. Bardzo fajna jest tutaj opcja z tym wysuwanym włosiem, no i jeszcze lepsza jest opcja tutaj z tym, że ta końcówka jest bardzo długa i wąska, w związku z tym dociera do wielu, wielu miejsc. Mi ogólnie ten odkurzacz się podoba, kilka minusów, takich może tak nie że tendencyjnych, tylko takich bardzo subiektywnych. Po pierwsze kolor, na tym odkurzaczu widać każde zabrudzenie. Ja nie oszczędzam sprzętów, one są faktycznie po to, żeby w domu czyścić, a nie żeby jeździć nimi po czystych powierzchniach. W związku z tym faktycznie widać zadrapania, zarysowania, każde jedno, ciężko jest to domyć, chyba trzeba używać czegoś na zasadzie zmywacza do paznokci, żeby tego doczyścić. To jest jeden mankament. Natomiast no, to są tylko względy wizualne, mi osobiście one jakoś mocno nie przeszkadzają. Druga rzecz, przez, słuchajcie, te 2 miesiące nie udało mi się wyciągnąć tej małej szczotki. Bez kitu, nie bardzo wiem, jak to zrobić, próbowałam już gdzieś tam nożami to przekręcać, albo może mam taki model, który bardzo mocno siedzi i po prostu jestem za słaba, nie poradziłam z tym sobie, dam to zadanie jeszcze Grzesiowi, żeby spróbował. Nie byłam w stanie jej wyciągnąć, natomiast nie był to też dla mnie kłopot, bo jakoś dużo włosów się tutaj nie zbierało, jesteśmy w stanie spokojnie gdzieś tam sobie wyciągnąć. To jest szczotka, którą używałam do czyszczenia materacy, łóżek, legowisk moich psów i słuchajcie, daje radę naprawdę nieźle. Przy tej mocy odkurzacza, jeżeli damy na ten najwyższy poziom, on pracuje faktycznie tam 15-20 minut, jesteśmy w stanie spokojnie sobie całe mieszkanie wysprzątać, natomiast no ta szczotka naprawdę daje radę. Co do samej właśnie mocy i trwania działania naszego odkurzacza, to też nie mam za dużo do zarzucenia, to jest kilkanaście minut na tym najwyższym trybie i ja spokojnie wysprzątałam całe mieszkanie. Co więcej, możemy ładować tę baterię możemy ładować tutaj. Możemy też baterię sobie wyciągnąć. Czekajcie, bo dawno tego nie robiłam. O, tutaj z boku.
Więc jeżeli mamy więcej niż jedną baterię, to możemy sobie spokojnie taką baterię wyciągać i zamieniać. I też jest taka nakładka, do której możemy tą baterię po prostu włożyć i ją sobie w ten sposób ładować w stacyjce, którą gdzieś tam podpinamy do ściany. Ja tego nie robiłam, bo bardzo dużo się z tym odkurzaczem przemieszczałam. I tutaj mamy jego kolejny plus, jest bardzo lekki, mały, kompaktowy. Jego opakowanie też jest nieduże, spokojnie możemy sobie z nim jeździć. Ja jeździłam z nim na trasie Mazury Śląsk kilkakrotnie, w związku z tym spokojnie sobie radził. To, co mi jedynie brakuje, to że cały czas musimy trzymać ten przycisk, żeby odkurzacz działał. Nie ma czegoś takiego, że go sobie po prostu włączymy i tyle. Natomiast znowu w kontrze do tego minusa, faktycznie ten przycisk, jak widzieliście zresztą przed chwilą, jest umiejscowiony w takim miejscu, że nie ma dużego problemu, żeby go przytrzymać i faktycznie w ten sposób sobie odkurzać. Mi ten odkurzacz nie ciążył w ręce i bez problemu tak naprawdę byłam w stanie, nawet trzymając go, staram się teraz go nie włączyć, sprzątać u góry krawędzie między tam sufitem a ścianą z pajęczyn i nie męczyło mnie to jakoś bardzo mocno. Także albo jestem super silna, albo ten odkurzacz po prostu nie waży aż tyle. Ode mnie ma na pewno okejkę, zresztą jest u mnie już naprawdę długo, więc to o czymś świadczy. Ja polecam. Całą recenzję oczywiście znajdziecie na blogu HejDom, która już tam trochę jest. Ja dodam aktualne zdjęcia z użycia <clears throat> naszego odkurzacza. Was serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, przeczytania też kolejnych recenzji, które znajdziecie na blogu innych sprzętów. No i oczywiście, jeżeli możecie, piszcie komentarze, pytajcie i dawajcie nam znać, czego od nas potrzebujecie. Do zobaczenia na kolejnej recenzji. Cześć!
A jeśli podoba Ci się to, co robi Grzesiu z HejDom, wesprzyj go na Patronite.